Cześć, ja jestem Karczmarz i witam Cię bardzo serdecznie w swojej karczmie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o jednym z systemów, a mianowicie o Warhammerze Age of Sigmar Soulbound. Więc będzie to materiał poświęcony temu, a właściwie temu, co już wiem na temat tego podręcznika. Nie jest to recenzja, nie są to pierwsze wrażenia, chociaż podzielę się z Wami w tym materiale wszystkim tym, na co zwróciłem uwagę. Najważniejsza rzecz. Słuchajcie, nie będę wam mówił, że ten podręcznik jest ładnie wydany albo ma czterysta stron, bo to nie ma znaczenia. Mogę wam powiedzieć, że przeprowadziłem w tym systemie cztery sesje, opracowałem własną kampanię, stworzyłem własnych bohaterów razem z moimi graczami i zagraliśmy cztery sesje. Czy to oznacza, że jestem ekspertem w Age of Sigmar Soulbound? Absolutnie nie. Ale to również nie oznacza, że będę wam opowiadał o tym, że ilustracje są ładne. Zatem, jeżeli zainteresowałem was, zapraszam do rozmowy na temat Age of Sigmar Soulbound. Age of Sigmar Soulbound to Warhammer. To uniwersum Warhammera, ale, i to musi wybrzmieć na początku, to nie jest kontynuacja Warhammera Fantasy. To nie jest ciąg dalszy. To jest iteracja uniwersum Warhammera, która zakłada, że wywodzi się z tak zwanego Starego Świata, ale poza elementami nazw oraz kluczowych, fundamentalnych elementów tego świata, takich jak na przykład wiatry magii, jak chaos, jak tytularny Sigmar, to nie jest kontynuacja świata, który znacie z Fantaziaka. Oczywiście są elementy, cała masa elementów, które się przeplata, ale w mojej opinii na Soulbounda należy patrzeć jako na osobne uniwersum, osobny świat, czyli mamy Warhammera Fantasy, mamy Warhammera czterdzieści tysięcy i w mojej opinii mamy Warhammera Soulbounda, czyli Age of Sigmar Soulbound. Uważam, że warto to po prostu zaznaczyć, bo ludzie uważają albo mogą błędnie zakładać, że ten Soulbound jest właśnie taką kontynuacją, że będziemy dalej w trochę innym starym świecie. I teoretycznie, jeżeli trochę przymrużymy oko, faktycznie tak będzie, ale dla tych, którzy mocno osadzeni są w starym świecie, zmiany, które proponuje Soulbound, mogą być zbyt drastyczne do przyjęcia, do wzięcia po prostu na klatę i uznania, że to jest taka ewolucja starego świata. Dlatego wolę powiedzieć, że Soulbound jest zupełnie inną pozycją, wywodzącą się, łączącą się, osadzoną w uniwersum Warhammera, natomiast zaczyna zupełnie nową odnogę, jest osobnym drzewkiem, które wyrasta z tej samej ziemi i opowiada zupełnie inną historię. Dobra, przechodzimy teraz do rzeczy. Soulbound, właściwie Jego podstawowym elementem jest to, że jest ogromny. Świat w Soulboundzie jest ogromny. Mówimy o przestrzeniach nazywanych tu wymiarami, możemy nazwać to multiwersami, światami, jakkolwiek byście nie chcieli tego nazywać. Generalnie chodzi o to, że jest przekosmicznie wielki. Pamiętajcie o tym, że to jest zupełnie nowy świat, zupełnie inny świat, w związku z czym wyobraźcie sobie świat skonstruowany na podstawie wiatrów magii, czyli mamy tam Shish, mamy tutaj na przykład Akszy, e, Hysz i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że każdy wiatr magii, który znacie z Fantaziaka, tutaj odpowiada za wymiar. I teraz wyobraźcie sobie jedną rzecz. Każdy z tych wymiarów jest ucharakteryzowany i charakterystyczny dla cech charakterystycznych danego wiatru magii. Czyli jeżeli mówimy o Akszy, czyli tak naprawdę podstawową plan, podstawowy plan, który mamy opisany w podstawowym podręczniku, w tym podręczniku, żebyście dobrze zrozumieli, ja na początku tego nie kumałem. Cały ten podręcznik opisuje jeden wymiar. Akszy, pomijając mechanikę, ale fluffowo i lorowo, tutaj macie informacje ogólne o świecie, bla, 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 jak to się wszystko wydarzyło, ale on opisuje, ten podręcznik opisuje Akszy, czyli wielką spiekotę. Tak się nazywa ten plan i on jest przepotężny. Mapa Wielkiej Spiekoty, jakbym tak na oko przyłożył, to odpowiada mapie całego Starego Świata, może nie całego Starego Świata, ale na pewno Imperium z południem, ze wschodem, przynajmniej częścią tych wschodnich prowincji, pewnie bez Ulduanu, pewnie bez Nowego Świata, ale to jest potężny kontynent z wyspami i tak dalej, i tak dalej, ale chodzi o to, że ten kontynent, czyli Wielka Spiekota, tak naprawdę może być tylko elementem tego świata. Równie dobrze możecie w ramach planu ognia w, obok stworzyć sobie kampanię, w której drużyna odkrywa kolejny kontynent, który jest równie większy, albo trzy razy większy, albo jest jednym z kolejnych piętnastu, które może odkryć. Więc tak naprawdę plany są nieskończenie wielkie i tylko od was zależy, w jaki sposób je, że tak powiem, rozbudujecie. Natomiast w podstawowym wymiarze to Akszy Wielka Spiekota, czyli ten plan ognia, jest na tyle duży, na tyle wypchany fluffem, że absolutnie starczy wam na całą masę historii. Zatem tak jak w podręczniku podstawowym opisany jest Akszy, czyli Wielka Spiekota, tak samo macie kolejne siedem innych wymiarów, plus wymiar chaosu, plus jeszcze jeden dodatkowy wymiar, taki łącznik, ale to już jakby pomijając, nie będę komplikował teraz sytuacji. W każdym z tych wymiarów możecie przeprowadzić kampanię o zupełnie innym charakterze, bo zmienia się charakter świata, czyli wymiarów, w którym funkcjonujecie. W ramach pewnie kolejnych do-, wydań, dodatków będzie coraz więcej tych materiałów, co oznacza, że z punktu widzenia mistrza gry ten świat cały czas się będzie poszerzał. I to jest jego olbrzymia zaleta, że Macie w czym wybierać, to raz. Macie wiele wątków, z którego możecie skorzystać, to dwa. Trzy, łatwo się tym wszystkim zakrztusić i zalać, ale każdy Warhammer tak naprawdę, jak teraz patrzę z perspektywy czasu, ma dokładnie ten sam patent, czyli tej wiedzy, informacji na temat tego świata jest tak dużo, że na początku można się utopić, więc nie należy chcieć poznawać od razu wszystkiego, bo zgłupiejecie, ale po kawałku możecie rozbudowywać ten świat. Nie zmienia to jednak faktu, że mówiąc o Soulbondzie, mówimy o ogromnych przestrzeniach, o ogromnych światach do eksploracji, niezwykle zróżnicowanych ze względu na genezę swojego powstania. Wiecie już, że Soulbound to nie fantasy Warhammer. Wiecie o tym, że świat jest przeogromny i ma wiele możliwości. Ale czym się jeszcze różni? Bo wbrew pozorom, wbrew polskiej tradycji, że krew i błoto i jesienna gawęda w fantaziaku, to jednak pamiętajmy, że zwłaszcza już od czwartej edycji ten Warhammer stary fantaziakowy idzie raczej w kierunku takiego epickiego fantasy. I w mojej opinii rzecz jasna, natomiast Soulbound to esencja epickości. I jak mówię o cechach charakterystycznych tego systemu, to sam świat, no okej, musi być uniwers- nie uniwersalny, tylko musi być oryginalny, żeby przykuć uwagę. To jest jasna sprawa. Jest zakorzeniony w wielkim świecie, który wszyscy znamy i uwielbiamy, czyli w Warhammerze. Jest jakąś jego iteracją. Natomiast to, co absolutnie różni Soulbounda od Warhammera, to fakt epickości i monumentalności gry. Chodzi o to, że bohaterowie literalnie, literalnie mogą być pierwszymi, najważniejszymi zastępami samego Sigmara. Mówimy o tym, że bogowie żyją i funkcjonują. Sigmar w Azyrze siedzi sobie i tam wykuwa nowych, nieśmiertelnych gromowładnych, czyli na podstawie dusz największych bohaterów wszystkich, ze wszystkich planów czy tam wymiarów, tworzy z takiej duszy bohatera pod tytułem Nieśmiertelny Gromowładny, który, który literalnie nie może zginąć. Jest przekuwany za każdym razem, jak ginie i się odradza. Bardzo fajna mechanika. Ona ma swoje mroczne strony, ale nie będziemy teraz wchodzić aż w takie szczegóły. Zatem, czego się możecie spodziewać po grze, w której gracie czempionami swojego boga? Dodatkowo tytuł Age of Sigmar ma podtytuł Soulbound, Duszospleceni. Duszospleceni są podstawową jednostką, komórką społeczną w tym świecie dla graczy. Co to oznacza? Oznacza to, że tak jak nieśmiertelni gromowładni to tacy oficerowie, generałowie, tacy najlepsi z najlepszych. To była odpowiedź Sigmara rzucona przeciwko władcom ciemności, chaosu, którzy zaczęli pożerać i zajmować poszczególne plany czy wymiary. Wówczas, no to taka mało niechlubna historia Sigmara. Sigmar uciekł do Azyru, zamknął wrota, przesiedział tam, światy zostały zniszczone, spalone, splądrowane, a on tam siedział i kuł sobie pomysł na to, w jaki sposób może ich teraz odbić te światy. No i w ten sposób, w uproszczeniu rzecz, rzecz jasna, z małym przymrużeniem oka, ale co do zasady tak dokładnie było. Pojawia się fala z nieśmiertelnymi gromowładnymi, która wylatuje z Azyru i zaczyna odbijać poszczególne wymiary. Nomen omen, pierwszym wymiarem właśnie było Akszy, czyli Wielka Spiekota i prawdopodobnie dlatego mamy Akszy od razu w pierwszym podstawowym podręczniku do Soulbonda. Ale o czym mówię? Mówię o tym, że epickość jest elementem tej, tej, tego świata. Jeżeli chcecie biegać na boso i ginąć od gangreny, to nie to. To nie ten system. Jeżeli chcecie, żeby bohaterów waszych zabił gość z widłami, to nie ten system. Nieśmiertelny gromowładny plus duszospleceni, czyli bohaterowie, osoby wyróżniające się w swoich plemionach, w swoich rasach, w swoich wymiarach, jakimiś wielkimi osiągnięciami albo są uznawani, że mogą być narzędziami w osiąganiu wielkich osiągnięć, to trochę masło maślane, ale realizacji wielkich planów, których nie do końca muszą wcale na początku rozumieć. Zostają duszospleceni, czyli ich dusze zostają ze sobą splecione, tworząc taką podstawową komórkę społeczną, którą są nasi gracze. I oni dzięki temu również są totalnie, totalnie O P. Oczywiście mogą funkcjonować wraz z Nieśmiertelnym Gromowładnym i tworzyć zespół, dokładnie tak jak to było na moich sesjach, ale Nieśmiertelny Gromowładny bezpośrednio nie wchodzi w ten duszosplot. On z nim współpracuje, ale nie jest częścią duszosplotu. O tym może trochę więcej powiem w ostatnim elemencie, czyli o mechanice. Niemniej jednak chcę wam zaznaczyć, że ci bohaterowie są totalnie O P. To jest system, w którym ewidentnie gracze mają moc. I to w walce to jest w ogóle, to jest czołg, nie? To jest po prostu żelazna linia, która, która niszczy praktycznie wszystko, co wpadnie na jej drogę. To znaczy, w cudzysłowie oczywiście, bo chodzi mi o to, że normalne, normalne mopki to są po prostu takie, wiecie, to jest coś, co przerywnik. Oni po prostu przechodzą przez to jak gorący nóż przez masło i faktycznie musicie mieć z tyłu głowy, że Soulbound jest stworzony po to, żeby opowiadać epickie, mega, ociekające epickością historie. To nie jest historia o tym, że zbieramy kilka złotych monet, żeby przetrwać. Nie, to nie jest po to. Jeżeli gracie generałem, oficerem, e, szpicem e, wojsk samego Sigmara i jesteście przez niego stworzeni albo za jego mm, wyborem, albo jesteście wybrani przez innych bogów do tego, żeby stworzyć duszosplot i realizować jakieś wielkie cele, to ten system jest właśnie o tym. Dlatego mówię, że jest epicki, dlatego mówię, że jest monumentalny. Przeciwnicy czy fale przeciwników no, muszą być ogromne, to znaczy ogromne w takim znaczeniu muszą być wyzwaniem. Nikt nie walczy z pojedynczym goblinem albo z pojedynczym przeciwnikiem. Jak ja uczyłem się tego systemu na początku, to też chciałem sprawdzić, jakie mają możliwości. Jasna cholera, ogromne mają możliwości, więc nie, bój, nie boimy się wysyłać przed niej przeciwko naszym graczom fal przeciwników, bo oni są stworzeni do tego, żeby je miażdżyć. Dosłownie. Natomiast nie chodzi oczywiście w tym systemie tylko i wyłącznie o to, żeby zabijać hordy przeciwników. To może być elementem naszej historii, ale w mojej opinii patent, na którym budujecie swoją historię, przygodę, kampanię, musi być wielowymiarowy, musi być elementem, słuchajcie, dotykającym problemów boskich. Czyli mówimy o bezpieczeństwie nie wsi, ale całego wymiaru. O zniszczeniu nie bandy zwierzoludzi, tylko wielkiego smoka albo jakiegoś tam tytana albo czegoś takiego. To są problemy, z którymi według mnie powinni się mierzyć gracze w ramach gry w Soulbound. Dodam jednak, bo to ważne, że to nie jest tak, że zawsze wasi gracze będą latać na poziomie boskich kłopotów i problemów. To nie tak. Pamiętajmy o tym, że jednak duszospleceni, nie nieśmiertelni gromowładni, tylko duszospleceni, chociaż sam fakt, że dostali tego wywyższenia, bycia w tym splocie, to mimo wszystko pochodzą od normalnych ludzi. W sensie z normalnych ras pojawiają się. Oni byli normalnymi istotami. I to jest bardzo fajny patent, bo możecie na tym grać. Oni mają swoje ludzkie problemy. W wielu wypadkach, żeby też trochę rozbić pewien mit, nieśmiertelni gromowładni to inna kategoria, ale duszospleceni niekoniecznie stają się narzędziami Sigmara czy innych bogów do walki z chaosem w imię szczytnych celów. To udało nam się również pokazać na naszych czterech sesjach, gdzie będziecie mogli zaobserwować albo już widzieliście, jakie problemy mieli poszczególni bohaterowie. I to jest niesamowite, bo osadzenie grupy bohaterów w świecie, który z jednej strony jest mega epicki i monumentalny, z drugiej strony pokazujecie im normalsów i oni mają normalne problemy. Co więcej, wokół tych normalnych, w cudzysłowie, ludzkich problemów możecie tworzyć bardzo dużo fajnych elementów, problemów, wyborów moralnych, które będą dotykać tych duszospleconych, bo oni robią to, co robią, niekoniecznie ku chwale Sigmara. Nie, oni to robią, żeby wykupić swoich bliskich, żeby odzyskać swoich bliskich, albo żeby coś uratować kogoś, albo wykonują jakąś swoją osobistą misję. I to jest niezwykle fajne i to jest to, za co Soulbound bardzo u mnie plusuje, ponieważ oczywiście jest to świat, Pod epickość. Nie mam wątpliwości. Ale cudownie jest skonfrontować graczy z przyziemnymi, normalnymi problemami. To jest super i bardzo fajnie na przykład jest to zaznaczone w opisie Akszy, gdzie ci autochtoni, ci prawowici mieszkańcy, pierwotni mieszkańcy tego wymiaru, to twarde skurczybyki, które sami, które same stawa, stawiały czoła falom chaosu, kiedy, tak jak już powiedziałem, Sigmar zamknął się w Azyrze i tam, mm, co teraz zrobimy? Niech się trochę wykrwawią, mm, a my pomyślmy, co możemy teraz zrobić. Ja teraz oczywiście się śmieję z tego, ale trochę tak było. Z punktu widzenia tych mieszkańców ten element można fajnie ubrać i starałem się w swoich sesjach na przykład pokazać tę sytuację, w której oni dotarli do tej cytadeli Lumnos, która jako jedyna oparła się fali chaosu, sama z siebie, bez pomocy nieśmiertelnych gromowładnych, więc do skali hyp, hiper wyciągnąłem tą własną dumę z tego, że daliśmy sobie radę. Że a gdzie był Sigmar, kiedy go potrzebowaliśmy, nie? Gdzie był Gondor? Wiecie, o co chodzi? To jest super, to jest coś naprawdę niesamowitego, bo pokazuje wielowymiarowy układ tego świata. Co boskie, boskie, ale zderzenie z normalnymi ludźmi, którzy niekoniecznie muszą padać na kolana i całować ziemię, po której stąpa nieśmiertelny gromowładny albo duszospleceni. Tacy też mogą być, rzecz jasna, ale są również tacy, którzy patrzą na niego, boją się go, ale nie ugną karku, bo są dumnymi mieszkańcami Lumnos. I my broniliśmy, kiedy wy byliście bezpieczni za bramami Azyru. Ja już mam ciary. To jest zajebista sprawa. Polecam, polecam gorąco Karczmarz. Na koniec kilka słów o mechanice. Nie będę wchodził w szczegóły. Z grubsza, informacyjnie. Mechanika wspiera absolutnie epickość tej, tego systemu i moc bohaterów, którymi są nasi gracze. To w ogóle nie podlega wątpliwości. Miejmy z tyłu głowy, że bohaterowie są faktycznie bardzo potężni. Mają swoje własne waluty, które mogą wykorzystywać na to, aby zwiększać moc swoich działań. I tutaj jest ten element balansujący przysłowiowych duszosplecionych z nieśmiertelnym gromowładnym, ponieważ duszospleceni w ramach siebie mają jeszcze swoją własną walutę, ogień duszy, który faktycznie może czynić cuda. To jest faktycznie taki game changer w sytuacji, w której ktoś ginie, to prze- nie ginie. O, w ten sposób mogę po prostu powiedzieć, nie? Więc to naprawdę jest potężna mechanika, która wspiera faktycznie epickie walki i oczywiście jakby to nie jest nic złego. Jeżeli rozumiemy, jakie jest założenie tego systemu, to mechanika wspiera te założenia i to jest bardzo dobrze, bo to jest podstawowa, podstawowa zaleta, ale również podstawowy cel mechaniki. Mechanika nie ma tylko odpowiedzieć na pytanie, czy się komuś udało, czy nie, ale mechanika dobrze przemyślana wspiera również rodzaj historii danego systemu, który ma pewne założenia. W Age of Sigmar Soulbound założeniami jest epickość, więc bohaterowie są totalnie O P. Czy sama mechanika jest, powiedziałbym, jakaś odkrywcza, nowa? Nie. Opiera się na kaszustkach, więc czuję nalot Year Zero, ale ma wiele rozwiązań, które znam z dwa D dwadzieścia, więc to jest trochę taki miks. Czy to jest coś odkrywczego? Nie, to nie jest coś odkrywczego. Faktycznie bohaterowie, żeby czuć wyzwanie, musicie stawić przed nimi potężnych przeciwników. Ja grałem tylko cztery sesje, więc nie sięgnąłem po, wiecie, asortyment z najwyższej półki, żeby rzucić przeciwko początkującym graczom. Po pierwsze się uczyłem tego, jakie mają możliwości. Po drugie, wiecie, staramy się dopasowywać poziom wyzwania do tego, jaka jest grupa. A jak do końca nie potraficie jeszcze znaleźć tych elementów, czy rozróżnić elementów, gdzie jest o moc, a gdzie jej nie ma, no to e, trudniej zba-, zbilansować i zbalansować, że tak powiem, samą walkę. Ale faktycznie założenie jest jedno, o którym mogę powiedzieć. Podstawowe formy mobków, które są z podręcznika, muszą zostać zboostowane albo zmultiplikowane, żeby było jakieś wyzwanie. W innym wypadku gromowładny wchodzi ze swoim pancerzem, jest po prostu fortecą tankującą właściwie wszystko, więc na początku trudno, trudno złapać balans gracze versus świat. Bo z jednej strony można łatwo to zrobić i łatwo przegiąć, to znaczy, wiecie, kosztem tego będzie po prostu zabicie drużyny, bo, bo się uczymy, a z drugiej strony mamy ryzyko, że wrzucamy i wydaje się, że encounter jakiś nie był elementem, który był wyzwaniem dla graczy. Ale zakładam, że z sesji na sesję ta wiedza rośnie, poziom balansu rośnie i wiemy, w jaki sposób do tego podejść. Sam system jest stworzony pod walkę. Jest stworzony pod walkę. Ilość perków, czyli talentów, które gracze mogą dokupować do swoich bohaterów, jest ogromna. Pozwala tworzyć buildy. Trochę mi to podobnie wygląda jak buildy właśnie w Age of Conan, nie w Age of Conan, w Conanie, wybaczcie, czy w D D-kach, czyli po prostu perki, które dokupujecie, talenty, no zmieniają w ogóle sposób funkcjonowania bohatera, czynią go zdecydowanie potężniejszymi, więc oczywiście to nie tak, że Soulbound jest tylko i wyłącznie pod walkę, ale z pełną świadomością mogę powiedzieć, że walka jest jednym z kluczowych elementów. To jest taki trochę bitewny system, system, w którym potężna bitwa, którą, w której uczestniczą nasi bohaterowie, trwa całą sesję, cztery godziny czy pięć I przez cztery czy pięć godzin po prostu jesteśmy w wirze walki. Ten system do tego się z pewnością sprawdzi i w tym systemie będzie można tego typu historie absolutnie opowiadać. Co do samej mechaniki dodam jeszcze, że jedyną rzeczą taką zupełnie nową z mojej perspektywy jest zestawienie w sposób ciekawy, inny, na pewno inny, sposobu trudności, ponieważ tutaj na przykład testy opisy-, opisywane są jako cztery na dwa, czyli poziom trudności testu cztery, a dwa to jest poziom skomplikowania tego testu, czyli tak naprawdę ile tych sukcesów na kościach musicie mieć. I cztery dwa oznacza, że musimy rzucić cztery lub więcej na kostce K sześć, ale przy puli kości, którą rzucamy, musimy mieć co najmniej dwa sukcesy, żeby ten test wyszedł. I początkowo, ja po czterech sesjach miałem dalej z tym problem, to nie wiem, co oznacza początkowo, ale ustalenie poziomu trudności dla testu wobec ilości kostek w puli danego gracza jest cholernie nieintuicyjnie i cholernie trudne. Zatem, gdyby nie tabela, która jest, bo jest, żeby nie było, jest tabela, która wam jasno pokazuje prawdopodobieństwo, poziom trudności, czy to będzie trudne, czy to będzie bardzo łatwe i tak dalej, więc możecie za pomocą tej tabeli określać sobie poziomy, jak te testy powinny wyglądać. Czym na przykład różni się test dwa na cztery od na przykład sześć na jeden. I w zależności od puli kości prawdopodobieństwem sukcesu, ale nie jest to intuicyjnie. Myślę, że po iluś tam sesjach, po iluś testach jest sytuacja, w której my już się uczymy, bo standardowy test w tym podręczniku, który się nazywa cztery na jeden, w mojej opinii po czterech sesjach jest zbyt prosty do tego, żeby go standardowo móc stosować. Jest to pewna wyjściowa, natomiast na moje w wielu przypadkach było to zbyt proste, zbyt niski próg sukcesu, żeby gracze sobie z tym nie poradzili. Kochani, dojeżdżamy do końca. Czy wyczerpałem ten temat? Absolutnie nie, bo pewnie można byłoby zadać jeszcze milion pytań albo opowiedzieć o milionie różnych innych spraw. Ale z mojej perspektywy chciałem wam powiedzieć, dlaczego Soulbound jest inny od Fantaziaka, czym się charakteryzuje i po co ten system w mojej opinii został stworzony. To jest specyficzny świat, podejdźcie do tego jako osobnego wcielenia Warhammera i dopiero jeżeli na to się zgodzicie i dla was będzie to ok i chcecie mieć epicką, monumentalną historię, to Soulbound się w tym sprawdzi jak nic innego. Absolutnie jest to bitewna, mocna, epicka historia o bohaterach, którzy przenoszą góry. Być może w niektórych sytuacjach nawet literalnie. Zatem, jeżeli to wam pasuje, Soulbound będzie wyborem dla was. Myślę, że jest sytuacyjny. Myślę, że Soulbound nie jest systemem uniwersalnym, który będzie pierwszym pikiem na sugestie dla nowych osób.
W co zacząć grać, od czego zacząć, to zacznij od Soulbounda. Na pewno nie będę takiej deklaracji składał. Natomiast z pewnością, jeżeli ktoś mi powie, zagrałem w Conana, nomen omen, w Conanie bohaterowie też są potężni i robią cuda. Zresztą widzieliście to u mnie na kanale, ale ktoś mi powie, grałem w Conana, jak zajebiście jest w końcu być totalnym koksem i robić cuda. I było fajnie urywać głowę, a teraz bym zagrał w coś innego, ale jestem tak najarany, że chcę właśnie takiego totalnego epika. To w ogóle bez mrugnięcia okiem. Jeżeli coś na tę chwilę z mojego punktu widzenia jest bardziej epickie i bardziej potężne niż Conan, bohaterowie w Conanie, absolutnie biorę od razu. Słuchaj, w ogóle nie dyskutujmy, kochany. Proszę, to są jeszcze moje ściągi. Soulbound, to jest dla ciebie. Bierz, morduj, wycinaj, wypalaj wszystko i wszystkich. Zatem, kochani, to jest wszystko, co mogę powiedzieć. Pewnie mógłbym powiedzieć dłużej, ale to już trochę bicie piany. Zatem, jeżeli macie jakieś pytania, walcie to w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli podobają wam się takie materiały, zachęcam do zostawienia łapki w górę, uderzenia w dzwoneczek, zostawienia suba i napisania czegoś w komentarzu. To wszystko, trzymam za was kciuki. Niech Sigmar stoi za was murem. Za wami, nie za was. Chyba że jesteście z Lumnos. Lumnos jest zawsze spoko. Polecam tam zacząć. Ja świetlistą włócznię. Lumnos jest cudowny. Zatem oby nam się! Cześć!